Dzisiaj w Ultimate Team pojawiło się powtarzalne S B C o piki z ikoną dziewięćdziesiąt sześć plus. W związku z czym zrobimy sobie jedenaście takich pików, które będą decydować o moim składzie na jeden meczyk w Rivals. I oczywiście pokażę wam drogę do zrobienia tych jedenastu pików z ikoną, czyli dzisiaj potwieramy sobie dużo, dużo paczek. Ale najpierw odbierzemy sobie piki, których zapomniałem odebrać wczoraj przy nagrodach, także i wiecie co, dwie karty, które tutaj wybiorę, dam sobie po prostu na ławkę do składu ikon, a więc lecimy. Veron, no czuję, że to będą po prostu duplikaty. Kuman, tak jest. I, i Wyller, dobra, wiecie co, weźmy sobie Kumana, bo wydaje mi się, że jest takim bardziej wszechstronnym zawodnikiem, jeżeli chodzi o ławkę. Kto oprócz tego? Desai, który jest fajnym obrońcą, dalej Vialli i ostatni będzie oczywiście Klaus. Dobra, ja biorę tutaj, albo nie, wezmę sobie Zanettiego, bo też jest bardziej wszechstronny. Żeby te piki z ikoną w miarę szybko szły, to przygotowałem czternaście paczek dziesięć razy osiem pięć plus. Ale oczywiście w związku z tym, że nie odebrałem niektórych rzeczy za dodatkowe zadania FUT Champions, to mamy też paczki trzy razy osiem siedem i pięć razy osiem siedem. I to jest pierwsza paczka i to jest kurcze pieczone Courtois dziewięćdziesiąt osiem. Ej, czy to jest Courtois dziewięćdziesiąt osiem Futties? Kurde, nie, hej! A to... O, ale jest Nuno Mendes dziewięćdziesiąt dziewięć, co jest? <laughs> Oj, ale traf na start, co jest? Nuno pieprzony Mendes. Niezły traf, niezły początek, proszę państwa, dopiero pierwsza paczka, jaką otworzyłem. Ciekawe, jak duże ma kieszenie. Bo przecież większość prawoskrzydłowych świata on tam oczywiście schował. No ale karta do pierwszego składu, oczywiście nie na dzisiaj, bo dzisiaj challenge trochę inny, ale no pewnie na przyszłą ligę weekendową. To lecimy dalej, pięć razy osiem siedem, czy będzie choć tak delikatnie dobrze jak, jak przed chwilą? Zobaczymy. Napastnik, Niemcy, yy, no dobra, wiecie co, z szacunku skipuję, oczywiście to jest ikona Shapeshifter oprócz tego. Yy, także jest to Mia Hamm, okej. Carles Puyol, fajne ikonki. No dobra, no to zaczynamy tango, proszę państwa, czyli paczki dziesięć razy osiem, pięć plus. I wiecie co, otworzymy sobie cztery i zrobimy pierwszego pika z ikoną, żebyśmy zobaczyli. Okej, żebyśmy zobaczyli, jak tam dropi. Je, dobra, jest, ale... I tak, jedna karta specjalna z paczek dziesięć razy osiem, pięć plus, które są obecnie powtarzalne. Myślę, że jest to równie rzadka paczka, to ten Nuno Mendes dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale lecimy dalej, no mam nadzieję, że już się więcej to nie powtórzy i mamy już kartę Futties znowu, te Futtiesy ładnie lecą, P O Francja, czyli chyba Klaus. Będzie jakiś wyższy Futties i będzie to Debinia, którą już nieraz widziałem. A w środku piszą, no i jakieś tam duplikaty, no ale dobra. No dobra, jak będą, wiecie co, jak będzie tylko karta Futties, to w sensie wiecie, walkout Futties to nie będę go skipował, resztę raczej będziemy pomijać. I ostatnia paczuszka i przechodzimy do pierwszego pika. Zobaczmy, co tu takiego będzie. Jest to chyba Berenstein, bo już ją tyle razy widziałem w tym roku, że raczej jestem pewien, że to ona. A jednak to nie, to jest pani Pichon, okej, ale ogólnie też paka słaba. I jeszcze zanim przejdziemy do pierwszego pika z ikoną, to chciałem was poinformować, że prawdopodobnie w tym tygodniu będą daily streamki, na których będziemy robić wszystkie S B C zawodników, o zawodników, jak, jakie są obecnie w grze. Także będzie to, co lubicie, czyli dużo grindu, dużo paczek, no i oczywiście jakieś cele postawione.
I te transmisje będą się odbywały prawdopodobnie od dziewiątej do czternastej na Kicku, na którym serdecznie Was zapraszam. Link jest oczywiście w opisie. No to zobaczmy, proszę Państwa. Myślę, że pierwszy pik tak na spokojnie. Ej, to jest, patrzcie, piszę jeden z trzech ikon Bisu dziewięćdziesiąt sześć plus, a jest jeden z czterech. No takie rzeczy to tylko E A potrafi, ale szczerze pozytywne zaskoczenie, bo jedna ikona więcej będzie. Zobaczmy, od lewej. Carles Puyol, solidny bardzo środkowy obrońca, być może go weźmiemy, zobaczymy, co będzie dalej. Iker Casillas na S P ku raczej nie. Paul Scholes na S P ku, w ogóle Paul Scholes y, ogólnie w tym roku, oprócz może swojej bazo-, bazowej karty, to jest jeden z moich ulubionych pomocników. W ogóle nie, przed, przed tym rokiem nie spodziewałem się, że tak będzie. I czy tak samo będę się nie spodziewał tego trafu, który będzie na numerze dwa? E, nie, jest to Luis Figo. I wiecie co? Z szacunku do tej karty oczywiście Paul Scholes. E, także ławka uzupełniona kartami, które wypakowaliśmy w pikach za FUT Champions. No i na S P D trafia oczywiście Paul Scholes. Jeszcze oczywiście tylko dziesięć pików z ikoną, ale najpierw dziesięć paczek, dziesięć razy osiem pięć plus. Zobaczmy, czy jakoś fajnie, fajnie sypnie. No jest Futties. No liczymy na dalsze karty dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? I to będzie pierwsza, to chyba pani Rolfo, o ile się nie mylę. Ale z tego, co się orientuję, to ona też nie ma karty fu-, o, ale ma taką kartę, dobra, ja myślałem, że ona będzie jakąś zimową miała. I oprócz tego Dayot Upamecano. Także nie jest to szczyt marzeń, ale Rolfo fajnie, bo jej akurat nie miałem. Kolejna paczka i mamy kartę euro teraz, proszę Państwa. L S, Kolumbia. Okej, a wiecie co? Skipnę sobie, skipnę, już szanujmy się. Tylko Futtiesy będziemy patrzeć i uwaga, kto oprócz pani Caicedo, pani Gwen, którą akurat mam. I będzie to Del Piero. I reszta kart. Dobra, kolejna paczucha, ikona chyba FUT Fantasy, o ile się nie mylę, ale czy tam coś fajnego było, wątpię. Albo właśnie Hero Vialli, no to podziękujemy oczywiście. Dobra, chciałem podkręcić tempo, ale delikatnie menu muli. Zresztą wiecie, jak to jest w tym roku, zobaczmy. Kolejna paczka i to szczerze, nie wiem w ogóle, to jest chyba Event Rush? Tak jest, Event Rush. Wow, tego, tego to nie widziałem. I to ty, no, mówiłem, że szacunek do tej animacji jest, no ale już chyba najwyższa pora, żeby nie było. Jest Mia Hamm, jest pani Karchaoui w wersji Team of the Year. To dalej. I teraz zgasły światła i prawdopodobnie idzie ktoś, to mnie nie za bardzo interesuje, ale zobaczmy. Musiala, Rodri, okej, czyli średnio. I kolejna karta i karta euro, ale tutaj, jak mówię, skipujemy tylko karty Futties, ewentualnie będę zostawiał, bo tam jest największa szansa na dziewięćdziesiąt dziewięć. I znowu Rolfo, czyli wiadomo, teoria duplikatów istnieje, proszę Państwa. Rolfo y, przez nie wiem, nie wiem, nie wiem ile paczek nie trafiłem, nagle trafiam ją jed-, pierwszy raz i trzy paczki później oczywiście trafiam ją drugi raz. A my zobaczmy dalej, kolejny dziesięć razy osiem, pięć plus i chciałem powiedzieć, że to Futties, ale to jest ikona Shapeshifter. Także, no nie wiem, o Cafu, no Cafu fajnie, nie miałem go, choć go ostatnio za nagrody trafiłem. No chyba że w środku jakimś cudem, ale... Ale wątpię, tak jest. Dobrze, od razu zrobiłem trzy ikony naraz, bo tyle mi się udało, także zobaczmy, co takiego wzmocni nasz skład. Lecimy od lewej, proszę Państwa, i oby to nie był właśnie Paul Scholes, oby to nie był Koeman i oby to nie był Zanetti. Jest Bobby Charlton, a może ktoś to nie jest duplikatem? Uwaga, uwaga. E, no nie, dobra, to weźmy sobie może Desailly'ego na środkowego obrońcę. No troszeczkę lepiej może coś, halo, jakiś Ronaldo Nazario, Ronaldinho.
Ashley Cole, lewy obrońca, to akurat nie jest źle, ale jest też pani Smith dziewięćdziesiąt osiem i Charlton. Dobra, biorę panią Smith dziewięćdziesiąt osiem. Także mamy tak, środkowego obrońcę, lewego obrońcę i S P K jednego. No dobra. Jakiś może napastnik, coś, uwaga, halo, halo, od lewej. Zico S P O, nie jest źle, ale może będzie lepiej, uwaga. Halo, no dajcie coś. Xabi Alonso akurat nim lubię grać i ostatni. Ej, tragiczne są te piki. Dobra, biorę Xabiego Alonso i domykamy pomoc. No, trzy, trzy piki, trzy duplikaty, fenomenalnie. Dobra, to pani Smith się melduje, Desai dziewięćdziesiąt siedem i oczywiście na S P D Xabi Alonso. No dobrze, i oprócz tego oczywiście przygotowałem, y, ś-, kilka paczy dziesięć razy osiem pięć plus, tym razem chyba siedem, tak jest. No to otwórzmy, zobaczmy, co tu leci, karta Toty, Irenka, Desai, Makelele, spoko. No może jakiś Cantona, co? No nie, same duplikaty. W ogóle mi nie lecą totsy. Ja muszę co, co chwila dorabiać Team of the Week, żeby robić te paczki. Mamy teraz kartę oczywiście Futties, fajnie. Ale oprócz tego liczę na kartę Tots, po prostu Tots, bo one są ciągle potrzebne. Wiem, że tam jest pik do, do zrobienia z Totsami, ale wiecie no. Mamy Tchouaméniego dziewięćdziesiąt siedem, świetnie. Ogólnie Tchouaméni top karta, no ale nie, do, nie, nie na dzisiaj, nie? I to jest pierwszy Thuram, okej, czyli podwójny walkout Futties. Młody Thuram i kto go zastąpi? Może jakaś dziewięćdziesiąt dziewięć? Oj. A, Ze Roberto, ale akurat jego mam. Fajna karta, tylko że z Roberto miałem ten problem, że nie wiedziałem, gdzie nim grać. No i oprócz tego Rashford. Ale fajnie, bo szczerze Ze Roberto chyba pierwszy raz w ogóle widzę. I mamy w końcu Totsa. No i to jest piękna informacja, ale już oczywiście skipnę. Okej, nawet dwa Totsy i znowu Ze Roberto. I co w środku? Show. A i tym razem bez podwójnego Totsa, ale chociaż. I to chyba w ogóle ikonę Futties, ale nie jestem pewien. Okej, pierwszy to będzie... Ej, chciałem powiedzieć, że to Hernandez, ale to napastnik Meksyk Serie A? No jest Koller, okej. No dobra, no dobra, no to co? No to ja lecę robić kolejne piki. Dobrze, teraz troszeczkę mniej pików, bo tylko dwa, ale za to więcej paczek dziesięć razy osiem pięć plus będzie, bo chyba około siedemnastu osiemnastu, zaraz zobaczę. Także mamy zaklepaną, także jakiś bramkarz, drugi środkowy obrońca, może prawy obrońca, może, ta, może napastnik, ale nie taki, prawoskrzydłowy, lewoskrzydłowy, prawy obrońca Javier Zanetti, którego mamy w sobie na ławce. I Veron. Dobra, czy ty masz jakiegoś L S-a? Nie masz. <laughs> Kurde, jakie gówniane wybory, niesamowite. Dobra, wezmę Charltona. Nie wiem czemu, nie mam pojęcia. Ale no nie chcę grać Kluivertem, nie? W takim challenge'u. Zobaczmy, drugi pick. Rijkaard, okej, on na S O może grać. Desailly go mamy i... I Scholes, którego też mamy, Boże, dobra, Rijkaard. To co, Rijkaard S O, Scholes na S P O, no i tutaj zapraszamy oczywiście, ym, no i tutaj oczywiście zapraszamy Sir Bobby'ego Charltona. Dobra, ostatnich pięć pików nam zostało, no ale do tego trzeba się troszeczkę dokopać, także siedemnaście paczek, dziesięć razy osiem pięć plus przed nami, bo widziałem w sklepie, że gdzieś tyle mam. Także jedziemy, zobaczmy, czy może jakaś karta dziewięćdziesiąt dziewięć wpadnie. Może mo-, tocy też mogą być oczywiście, tocy przygarniam. Okej, Wulej, Lewandowski, dwie, le-, dwie legendy można powiedzieć, jeżeli chodzi o Polskę. Kolejna paczka, taka o, Chavinga, o jest Kwara, Kvaradona, jeżeli chodzi o kartę Foot Fan... Jezu, to nie, to Foot Fantasy? Nie, to nie było Foot Fantasy. Ej, co to był za event? Ej, nie pamiętam totalnie. No mniejsza, dobra, lecimy dalej. Champions League, Schlotterbeck, Zanetti, okej.
Powiedziałem, że tocy w ogóle nie lecą i teraz tocy naprawdę w co trzeciej paczce są, gdzie wcześniej tak nie było, także widocznie trzeba troszeczkę ponarzekać. No tutaj, tutaj absolutnie nic. Ale teraz widzicie, z kolei tocy lecą, a w ogóle futisy nie lecą. Także tu nie ma to i to, tu jest albo to, albo to. Nieważne. No trzeba ponarzekać trochę, nie? L S. Okej, jest to Kenan Yildiz jako pierwszy, okej, czyli podwójny futis. Aj, kolor to średnio. W środku Virgil van Dijk urodzinowy. Nie, okej, Vinit. O kurna, trzy tocy w paczce i futis? Wow! No, no, coś takiego to przygarniam. O, Futis, nie, toc. Podwójny? O, Eric Cantona, proszę państwa! Nice, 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 świetny traf. No wiadomo, ile kosztuje już. Ale kozak, jeszcze do tego G G Buffon w ogóle dziewięćdziesiąt osiem. Ja mam nadzieję, że w ogóle jakiś bramkarz nam wpadnie, jeżeli chodzi o te piki z ikonami. Ale ta paczka szczerze jedna z lepszych, bo jeszcze Tots był w ogóle. Kozak, naprawdę. Dobra, dobra, dalej, dalej, dalej. Już nawet nie wiem, czego chcę tak naprawdę. Karta Team of the Year. Ale jest to Vini Junior, także no. Dobra, osiem paczek. I znowu to. Ej, dobra, te tocy. Dobra, zaczęło lecieć jak. Zaczęło pow-, powalenie lecieć. Jeszcze Lucio i Renka Upamecano, spoko. O, jest Kenan Yildiz, jest Nuno, świetnie. Dobra, jednak są jakieś dwie. Ale z kolei za miesiąc, jak będziemy widzieć złoty walkout, to będziemy się jarać, nie? Dobra, dalej. Zimówka w środku. Jest karta Futis. Kurde, jakoś nie poznaję. Tchouaméni. Nie, to nie jest Tchouaméni. S P O, Anglia, Premier League? Kto to może być? Saka. A, Saka, to będzie Shapeshifter Saka, tak? Tak jest, dobra. I oprócz tego Futis, zobaczmy, Matuidi, okej, Blaise Matuidi, fajne staty, dwie statystyki dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, dwie paki do końca, jeżeli chodzi o ten, o ten mini opening. I myślę, że tak z trzy piki z ikoną zrobimy, a tu mamy Fodena, mamy Lukaku, mamy Cristiano Ronaldo. I ostatnią kartą jest ikona Shapeshifter. Zobaczmy, o... Panowie, Johan pierdzielony Cruyff, w końcu, w końcu chłopie, Jezu, jak ja chciałem Cruyffem zagrać. No fenomenalnie, wiecie co? Yy, może troszeczkę złamię zasady challenge'u, dam go sobie na ławkę. Johan Cruyff to jest karta, którą ani razu w tym roku nie grałem, a miałem straszną ochotę nim zagrać, także wybaczcie, ale są Futties, trzeba się trochę bawić, daję go na ławkę, w drugiej połowie sobie wejdzie. No dobra, teraz pora przejść do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli róbmy oczywiście piki z ikonami dalej. No dobrze, proszę Państwa, kolejne trzy piki przed nami. Szukamy napastników lewoskrzydłowych i prawego obrońcy. No zobaczmy. Jest, dobra, Patryk Vieira, cudownie. Jest też lewoskrzydłowa, no dobra. Jest też znowu pani Smith, Essien. I kurczę, wiecie co? Hmm, mi się wydaje, że napastnika jest łatwiej trafić niż lewoskrzydłowego. Biorę Sawę. Trochę ryzykuję, no ale wiecie, chciałbym, żeby ten skład miał w miarę zgłań-, zgranie. Szukamy jeszcze bramka. O, jest i Gerd Miller, którego nie mam. I szczerze, bardzo dobry wybór w takim razie zrobiłem. Okej, tylko jeszcze wiecie co? Potrzebujemy bramkarza. Bo wszystko fajnie, ale bez bramkarza to nie będzie gry. Dobra, tutaj mamy Millera. Okej, to jest karta, której nie mam, więc z chęcią właśnie go, go wezmę. Dla mnie karta legendarna, bo Gerd Miller pomógł mi pokonać Zalewskiego swego czasu.
A my zobaczymy, da zobaczmy dalej. Carles Puyol, ale Carles Puyol może mieć P O. Dobra, Carles Puyol ma P O, także prawdopodobnie, prawdopodobnie to będzie mój wybór. Jest też Harvey, Harvey Barnes chyba, albo John Barnes. John Barnes, nie? Tak jest, John. No ale ja biorę oczywiście Carlesa Puyola, no dobra. Także tak, Puyol, Sawa i Miller. Wrzućmy ich do składu. No i dajmy sobie tego Johana Cruyffa na ławkę. No dobra, no ostatnie dwa piki nam zostały z ikoną i potrzebujemy bramkarza i prawoskrzydłowego, czyli na przykład Luisa Figo. No i nie wiem, na jakiegoś Buffona, może on leci. Ale oczywiście zanim to, to proszę Państwa, dwanaście paczek dziesięć razy osiem pięć plus, prawdopodobnie ostatnich, tym bardziej jak się trafia te tocy. Dobra, o jest. O! Nazario dziewięćdziesiąt dziewięć, czemu ja go nie widziałem? Ja! <laughs> Ej, dobra, nie, no ja muszę nim zagrać, o ja pierdzielę. Ej, ej, ej. O, osiem milionów, dobra. Ej, <laughs> mamy najdroższą kartę w grze. Ja pierdzielę, przesada. Przesada, przesada, Ronaldo Nazario. No nie, no on musi być w składzie, panowie, on musi być w składzie. Ej, nie widziałem go, ej, ja bym tą paczkę skipnął jakoś, nie? W ogóle ja już miałem R dwa naciskać, a tu Ronaldo Nazario. Ja pi-, ej, zaraz ja już jakich S B C w ogóle robić? Kurde, może na innym koncie, tu Bernardo Silva dla równowagi i złota paczka prawie. Nie, no on musi być w składzie, on musi być w składzie. Tutaj jeszcze ikona Shapeshifter. Jest Cafu jeszcze, pięknie, pięknie, Ronaldo Nazario trafiony w końcu. Ej, to dzisiaj dwie takie ikony trafiłem, co chciałem trafić, czyli Nazario i Cruyff. Ym, no, <laughs> no, które starałem się cały rok trafić. No ale to już wam mówię, Nazario też chciałem trafić, fenomenalnie, naprawdę grubo, nie? Najlepszy napastnik w grze. Dalej, dziesięć razy osiem pięć plus, ikona Thunder, okej. Wilson, Bronze, kurde, ej, Nazario trafiłem, <laughs> Nazario trafiłem. Jakoś na... <laughs> ciągle nie może to do mnie dojść. Ronaldo pieprzony Nazario. No dobra, no ładnie, no ładnie tu naszpąciłem. I teraz co dać w tytuł, nie panowie? To jest, to jest odwieczne, odwieczna zagwozdka. McTominay. Ej, mamy Toty i to chyba w ogóle ikona Toty z tego co mi się wydaje, tak jest Ferenc Puskas. No i to nie, to pewnie w Hero Foot Fantasy, nie, to średnio. Francescoli. I Davis, u, ale kolorowo, Bonmati jeszcze, spoko. Dobra, dobra, zarobimy szybko dwa piki z ikoną i oczywiście gra, gramy mecz. No dobrze, no tutaj załączyłem Tempo Express i zrobiłem te piki w jakieś cztery minuty, bo już mam ochotę zagrać Ronaldo Nazario, także lecimy, szukamy jeszcze bramkarza, nie, bramkarza, bo nie chciałbym, żeby Ronaldo Nazario debiutował na pozycji y, golkipera, nie? Zobaczmy, no na razie jest tragedia. L S Barnes, czy masz P S a, chłopie? No nie masz, no to zarąbiście. I ostatni... No i zajebiście, no. <laughs> Ale mi dali. No dobra, no biorę Barnesa, bo on jak, jakkolwiek przyjmie na skrzydłowego. No i zobaczmy, no bramkarz, proszę państwa, ostatni pik, czy będzie golkiper? Sawa, Barnes, fenomenalnie, a może ktoś, kogo nie mam. I Figo prawoskrzydłowe, świetnie, w ostatnim piku, no i dobra, no. Czyli któryś zagra na bramce. Jeszcze nie wiem, który, zaraz zobaczymy. No dobra, to są karty, które tam wy-, wypakowaliśmy w tych pierwszych pikach i to są dwie ikony, którymi bardzo chciałem zagrać. Także możemy się mówić tak, będę grał w pierwszej lidze Rivals. Jeżeli pierwszą połowę przetrwam i nie będzie trzy zero dla rywala, bo będzie trzy zero, to wychodzę.
To w drugiej połowie wchodzi od razu Ronaldo Nazario i Johan Cruyff. Także jedziemy, proszę państwa. Dobra, składzik rywala. Ej, jaka fajna ewolucja na Gullita w ogóle kosmetyczna. No i składzik też niezły, nie? No dobra, przetrwajmy tą pierwszą połowę, bo bardzo tutaj mam ochotę przetestować Ronaldo Nazario, nie? Ej, w sumie wiecie co jeszcze mogłem dać? Jakiegoś bramkarza sobie na ławkę po prostu, żebym się nie męczył ewentualnie, jak ten Nazario też wejdzie, nie? Z Cruyffem. O kurna, ty jeszcze... Serio gram lewoskrzydłowym na bramce, jeszcze będzie wylewać? <laughs> No nie, no tego to jest chyba za dużo, drogie E A. Messi, dobra. Ojejku, ej, nie mogę piłki, znaczy nie mogę. Ja ją głupio wyprowadzam po prostu, ładna blokada. No gościu właśnie powinien jak najwięcej pałować na bramkę, przecież ja mam takiego... Albo w sumie, może nie, może, może i nawet tak, że pierwszy raz od bardzo dawna mam po prostu ochotę zagrać mecz. Właśnie przez tego Nazario i Cruyffa. Jestem tak ciekawy tych kart, bo w tym roku w ogóle nimi nie grałem. Cruyffem? No nie, nie, no, no nawet nie wiem, czy w drafcie grałem. Być może, ale nie, też nie wiem, kiedy ostatni raz draft grałem. A Nazario? No Nazario to, to kiedy? No w ogóle nie było opcji chyba, żeby nim zagrać. Ewentualnie to też w drafcie. Oj, z faulem, z faulem i to takim bardzo, bardzo nieprzyjemnym. Czy Paul Scholes to trafi w ogóle? I mocno, mocno, mocno po długi. Może akurat. Gościu się delikatnie przesunął, ale broni to Konate. Oj, nie no, słabe podanie, ale zaraz wejdzie Cruyff i, i Nazario i pokaże, jak się podaje pani Sawie. Oj. I Cristiano Ronaldo, pięknie John Barnes, fenomenalnie żeś to załatwił. I Figo, kolejny szef. I kolejny szef Gerd Miller, proszę państwa, pogromca Zalewskiego. Trafia do, trafia do siatki. Ten meczyk z Zalewskim był albo rok temu, albo w FIFA dwadzieścia trzy. Już, ej, wiecie, że już nie pamiętam, ale wydaje mi się, że... Ej, nie wiem. Ej, ale teraz zdurniałem. Ale chyba rok temu. Panowie rozgrzani, Ronaldo Nazario, żeby ci kolano drugi raz nie puściło. No to proszę państwa, oficjalny debiut Ronaldo Nazario dziewięćdziesiąt dziewięć i oficjalny debiut Johana Cruyffa dziewięćdziesiąt osiem. No nie, no to, to gościu już się w ogóle do... boi, on się po prostu boi, ja się nie dziwię, nie? No dobra, myślałem, że to będzie pierwsza akcja i pierwszy gol, nie? No i zobaczmy też Johana Cruyffa. A nie, wiecie co, ja, ja Nazario grałem ostatnio. Ej, w sumie zaraz sobie przypomniałem. Bo jak miałem tego streama niedawno, to założyliśmy sobie nowe konto i tam robiłem dziesięciogodzinny challenge, który ostatecznie został dokończony. I tam trafiłem Ronaldo Nazario dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, Johan Cruyff, pięknie, klepeczką, tiki-taką. Jezu, Johan Cruyff to jest nasza, w sumie bardziej yy, Johan Mid z FIFA dwadzieścia dwa, to jest legenda moja tamtej edycji, nie? No a wtedy wiecie, iko-, ikony, ikony, ikon, w ogóle ikonami Mid to ja grałem chyba do, do Toców, nie? Także ten Johan dosyć sporo pograł. Teraz to ikona, ikona Mid to by, nie wiem, do, czy, czy do grudnia wytrwała. Oj, oj. I czy tutaj jest lepszy Ronaldo na boisku? No i chyba jest! Cristiano Ronaldo. O Jezu, jak on się w ogóle obra... Znaczy, jaki on jest... I Johan Cruyff, nie wiadomo skąd, ale się znalazł. dwa do dwóch, proszę państwa. Myślałem, to Nazario pierwszy wsadzi bramę, że ikony mają ukryte perki, nie? No i ładnie Ronaldo. Pięknie.
Ej, ja strzelam same kick-offy, trochę mi głupio, <laughs> ale no nie ma to tamto, nie? I Leo? Kasacja, proszę państwa, kasacja, oni i tak nas, więc i tak mu się nic nie stanie. No oczywiście jest czerwona kartka. Dobra, Leo Messi przy rzucie wolnym, no zobaczmy. No zobaczmy, proszę państwa, czy to będzie gol? No w sumie to nie było ciężkie, bo zapomniałem, kogo ja mam na bramce, nie? O, idealnie, ale wyczyścił Van den Ven tutaj, fenomenalnie. Aj, no ale szczytam, no ale to było czytelne, bo w sumie nie mam prawoskrzydłowego, nie? Bo ściągnąłem Figo. Dobra, a może, a może właśnie tym Nazario coś można... <gasps> Nie przysunął się, skurczybyk, nie przysunął się w tej ostatniej. Ale fajny meczyk, no w drugiej połowie się dopiero zaczęło, nie? Może jakbym miał innego bramkarza, to inaczej by to wyglądało, ale... Ale challenge to challenge, nie? Też nie ma co się spinać za bardzo, mamy sierpień. Statystyki jeszcze zobaczmy, jedenaście strzałów do dziewięciu, no. No miałem cztery oczekiwane bramki, goście miał jeden trzy, no ale tak jak mówię, no. Był, bra był bramkarz jaki był, natomiast najważniejsze jest to, że Ronaldo, Nazario i Johan Cruyff zaliczyli debiut i prawdopodobnie nimi coś sobie zagramy w przyszłej lidze weekendowej. Także dzięki wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się challenge podobał. Ym, szczerze przerosło trochę moje oczekiwania, jeżeli chodzi o trafy. Znaczy inaczej, trafy z pików były fatalne, ale trafy z paczek miodzio. Także dawajcie znać, co wy trafiliście i czy udało wam się trafić już Ronaldo, Nazario lub Johana Cruyffa. Do zobaczenia. Elo!